Cześć, Andrzej, Świdwin, 392 SRT, 6,4 litra, 480 koni mechanicznych, 2022, ściągnięty cały, bez wypadku, po pełnej konwersji europejskiej, nieco dodatków, żeby pięknie wyglądał, troszeczkę inaczej dzisiaj, tak z pazurem, kontrastowo, pasy karbonowe, czerwone separatory, żeby z daleka było widać, że jedzie coś innego. Pakiet tuningu wizualnego SRT, około 70 tysięcy kilometrów przebiegu. Nowa opona All Season Pirelli Scorpion Zero, 295 szerokości. Listwy, dokładki, wszystko pod SRT. Kolor czarny, dokładki, czarny połysk, pasy karbon, tył, przód, końcóweczka, karbon, ładna, przedłużana, naturalnie i elegancko wygląda. SRT fajnie wyposażone, dwuczęściowe Brembo w opcji, pakiet technologiczny, radar z tempomatem adaptacyjnym, ostrzeżeniem o kolizji, trzymaniem linii, asystentem hamowania, pakiet do holowania, pakiet black, czarne odznaki i tak dalej. W środeczku kubełkowe fotele high performance z szyberdachem. Zajrzymy jeszcze do środka. Harman Kardon, tapicerka Demonic Red, Oczywiście pełen pakiet SRT, ładowarka indukcyjna. Trzy rzędy siedzeń, 6 miejsc. Druga strona. Jakieś malutkie dwa artefakty na fotelu. Prezentowało Durango SRT po modyfikacjach wizualnych 2022 bez wypadku. Samochód dostępny w leasingu. Zapraszam do śledzenia Dr. Durango Facebook, YouTube. Ściągam samochody dla klientów z całej Polski, dla klientów indywidualnych, również dla klientów hurtowych, komisów, warsztatów. Zapraszam serdecznie.